jedenastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku w Światowym Centrum Słuchu profesor Henryk Skarżyński przeprowadził pokazowe operacje wszczepienia najnowszej generacji implantów słuchowych. Zabiegi te zostały wykonane po raz pierwszy w naszym kraju. Pionierska operacja wszczepienia implantu oraz rozpoczęty tym samym program leczenia głuchoty tym typem implantów słuchowych jest kolejnym dowodem na to, że pacjenci leczący się w Kajetanach mają dostęp do najnowszych technologii jako pierwsi lub jedni z pierwszych w świecie. Jest to bardzo wymierny dowód pozycji klinicznej i naukowej centrum. Uruchamiany program dotyczy wszczepienia implantów słuchowych wykorzystujących przewodnictwo kostne, u których inne dotychczasowe metody leczenia niedosłuchu były nieskuteczne lub przynosiły zbyt małą korzyść. Nowe implanty to urządzenia wszczepialne, które są przeznaczone nowym grupom pacjentów z różnymi wrodzonymi i nabytymi uszkodzeniami słuchu, osobom po wcześniejszych operacjach wykonywanych z powodu zmian pozapalnych i pourazowych, po nieudanych lub nieakceptowanych przez pacjentów próbach aparatowania ubytków słuchu klasycznymi aparatami słuchowymi. Z badań przeprowadzonych w instytucie wynika, że aż kilkanaście procent naszych pacjentów, głównie młodzieży i dorosłych, będzie mogło skorzystać z tego urządzenia, mówił profesor Henryk Skarżyński.
Urządzeń, które wykorzystują przewodnictwo kostne i dzięki temu mamy nową grupę pacjentów. Grupę pacjentów, którzy obojętnie czy mieli wadę wrodzoną, czy wadę nabytą, nie mogli korzystać efektywnie z aparatów słuchowych, bo one były za słabe, nawet te najmocniejsze, albo nie, mog-, nie, nie mogli tolerować aparatów słuchowych. Jest taka grupa osób, która nie jest w stanie tolerować wzmocnienia i zatkania przewodu słuchowego zewnętrznego. Jednocześnie to jest grupa pacjentów, która nie miała wystarczającej korzyści po wykonywaniu, po wykonaniu innych operacji bądź przy przymierzaniu i wykonywaniu symulacji z innymi urządzeniami, też wykorzystującymi przewodnictwo kostne. Tutaj będziemy, mamy szansę kilkadziesiąt procent mieć większy efekt od innych urządzeń wszczepialnych wykorzystujących przewodnictwo przez kości czaszki, a jednocześnie ten sposób połączenia, jaki został przez producenta zaproponowany i sprawdzony, sprawia, że mamy doskonałe przeniesienie wszystkich dźwięków, zarówno niskich, średnich, jak i wysokich. Pasmo mowy to jest zwykle od między pięciuset a trzema tysiącami herców. I oczywiście nam wszystkim zależy bardzo, żeby rozumieć doskonale to, co mówią inne osoby do nas, ale jest bardzo dużo osób, które korzysta nie tylko, nie tylko chce dobrze słyszeć i rozumieć, ale chce dobrze słyszeć wszystkie inne dźwięki, zwłaszcza muzykę. Ona im potrzebna jest do normalnego funkcjonowania, do, do relaksu, ale często jest to forma terapii. Jest grupa pacjentów, która poza schorzeniami w obrębie ucha środkowego czy wewnętrznego ma na przykład szumy uszne.
Jedną z dobrych form, znanych, znanych jeszcze w starożytności, jest dźwiękoterapia. Żeby ją zastosować, musimy mieć możliwość do wprowadzenia do takiej sytuacji, że pacjent słyszał również wysokie dźwięki. To słyszał bardzo naturalnie. To urządzenie zapewnia takie słyszenie, a zatem tutaj będziemy mogli nie tylko poprawić doskonale słyszenie, ale również redukować szumy uszne, które są czasami bardzo uciążliwe. To są pacjenci, którzy mają różną wadę słuchu i jeżeli nie mają wspomagania i wada dotyczy obu, obu uszu, to rzeczywiście ich rozumienie mowy na przykład jest na poziomie kilkunastu procent. Jeżeli patrzą na kogoś, to wtedy pomagając sobie wzrokiem będą rozumieli więcej. To urządzenie zapewnia im możliwość w stu procentach słyszenia i rozumienia bez patrzenia na otoczenie i również w warunkach akustycznych niekorzystnych, to znaczy, że jest kilka osób mówiących, że coś gra, ktoś chodzi, szura, czyli w takim codziennym funkcjonowaniu. No, zwykle nie jesteśmy w kabinie ciszy, gdzie możemy mieć jednego rozmówcę, albo w, w, w cichym gabinecie, gdzie jest jeden rozmówca i możemy na niego patrzeć. To jest całkowicie nowa generacja, która y, kładzie nacisk na jakość czy na, na czystość odbieranego dźwięku, a jednocześnie na jego pełne spektrum. Zaproponowano wdrożenie tego rozwiązania ośrodkom, które mają największe doświadczenie. Zwykle jesteśmy jednym z pierwszych ośrodków, dzięki temu polscy pacjenci mają dostęp do tych rozwiązań jako jedni z pierwszych albo pierwsi, bo często jesteśmy w ogóle pierwszym ośrodkiem. To wynika z tego, że wykonujemy od piętnastu lat najwięcej operacji poprawiających słuch i to doświadczenie jest bardzo duże, a jednocześnie mamy bardzo dużo różnych pacjentów, co jest bardzo interesujące dla wszystkich producentów, którzy szukają idealnych albo możliwie idealnych rozwiązań dla poszczególnych wąskich grup, a nie dla wszystkich, którzy mają jakieś problemy ze słuchem.
Dodajmy, że dotychczas implanty tego typu wszczepiono tylko w Holandii, Australii, Stanach Zjednoczonych i Niemczech.